Siema. Ocenianie kanałów dzisiaj. Lecimy po dwieście dwadzieścia subskrypcji. Dawać. Kurde, przełączę się. Dobra, to będzie git. Witam jedną osobę na czacie. O, Węczek, siema. Siema, Węczulek, siema, siema. <clears throat> Co tam u ciebie, Węczek? Węczek, co tam u ciebie? A u mnie to jest spoko, git. Ocenić twój kanał, Węczek? <laughs> Daj łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. O, trzy osoby, witam. Wiem, wiem, Węczek. Witam trzy osoby na czacie. No wiem, Węczek, że mnie subujesz. Kto chce, żebym ocenił jego kanał, niech zostawi łapkę w górę i suba na kanale.
Mam ocenić kanał Borb? Dobra, to czekaj, wchodzę. Borb. B. O. Które... Borbob? Czy Borb? Tylko? Wchodzę w Borb. Jak on się dokładnie nazywa, Węczek? Borbob czy jak? Napisz. Born dwa Raid, dobra. O. Born dwa. Dobra, mam go. Ten pierwszy, Węczek. A, już w niego wchodzę. Dam mu suba. Yy, baner ma fajny. Miniaturkę też ma fajną. Yy, też ma... W ogóle kanał fajnie prowadzony. W ogóle kanał fajnie prowadzony. Wchodzimy w informacje, czy ma informacje. Nie ma informacji. No, ale kanał daje mu dziewięć i pół na dziesięć, a dlaczego dziewięć i pół? Bo nie ma informacji o sobie.
Dlaczego dziewięć i pół, bo nie ma informacji.
Na razie, Węczek.
Miksuje dla Was D J Babs.
Witam cały czas jedną osobę na czacie.
Dragson. Tak, oceniam cię już.
Dragson. Tak, oceniam cię.
O, kanał fajny. Subskrybuję cię.
Fajny.
Yy, baner fajny. Yy, miniaturki też fajne. Awatar fajny. Fajnie prowadzisz kanał, ci powiem. Fajnie prowadzisz.
Fajny.
<clears throat> Informacje masz o sobie.
Fajnie ci powiem. Informacje masz o sobie.
No, powiem ci, fajne informacje. Kanał dziesięć na dziesięć, Dragson.
Fajne informacje. Kanał dziesięć na dziesięć Draxon.
D J Babs.
Kto jest na live, niech napisze. To ta jedna osoba.
To jest na live, niech napisze. To ta jedna osoba.
O, dwie osoby już na czacie.
O, dwie osoby na czacie.
Siema, ocenisz kanał, wszystko zrobione. Igorus Grafik. Tak jest, wchodzę na twój kanał.
Igorus Grafik. Tak jest, wchodzę na twój kanał.
No, powiem ci, że kanał fajnie prowadzony. Eee, baner fajny.
Fajny.
Awatar fajny, miniaturki fajne.
Baner fajny.
Dam ci suba.
Miniaturki fajne.
Dajcie suba.
Informacje o sobie masz, kurde.
Informacje w sobie masz.
Masz informacje. I to nawet dużo ich masz.
To nawet dużo.
No, kanał dziesięć na dziesięć.
No, kanał dziesięć na dziesięć.
D J Dawid, ocenisz nową Wiksę. Ej, Dawid, wiesz, że ja cię właśnie słucham?
D J Dawid. Ej, Dawid, wiesz,
Ja cię właśnie subuję i słucham. Ale nie, nie w tym momencie, nie?
właśnie subuję Nie, nie w tym momencie, nie?
No ja to wszystko słuchałem.
No to wszystko.
No ale jak chcesz, to ocenię. To zastopuję tą moją wiksę.
Lajkuj, komentuj, udostępniaj.
Wejście fajne. Przewijemy dalej. No, fajno, ci powiem. Taka na balet sam raz.
No, fajna. Taka na balet sam raz.
Dawajcie, lecimy po dwieście dwadzieścia subskrypcji, nie?
Dawajcie, lecimy po dwieście dwadzieścia subskrypcji.
Pide, Speedie. Przepraszam, da, oceniam już.
Idę, idę.
Wchodzę.
Przepraszam, da, oceniam już. Wchodzę.
Banner fajny, awatar fajny. Yy, miniaturki fajne. Dostałem suba.
Miniaturki. Dostałem suba.
Łapkę ci dam po live'ie. I jeszcze komentarza ci dam.
Łapkę ci dam po live'ie. I jeszcze komentarza ci dam.
Młody Close. A wiecie, co z- trzeba zrobić, żeby ocenić? Zostawić subskrypcję i łapkę w górę, nie?
Trzeba zrobić ocenić, zostawić subskrypcję i łapkę w górę, nie?
Bo inaczej nie oceniam was, nie?
Tego.
Czekajcie, odświeżamy.
Tego. Ale nie! Patrz, patrz. Tego nie mam, tego i tego.
Wchodzimy w live. No, dwieście czternaście łapek.
dwieście czternaście.
To młody Close. Wchodzimy w ciebie i już ci oceniam.
To młody Close. Wchodzimy w ciebie już.
Subskrypcji masz nawet dużo, bo dwa, no dwa dwieście można już powiedzieć.
Subskrypcji ma nawet na dwa dwieście.
Dam ci suba i ocenić twoją nową muzę.
Dam ci suba.
To już wchodzimy. I oceniam. Dam łapkę w górę. Fajna. Ale masz poza tym no baner i awatar byś mógł poprawić. Bo naprawdę informacje masz o sobie. I po prostu mogę ci dać takie solidne siedem i pół na dziesięć.
Takie solidne siedem i pół na dziesięć.
Enduro i Pitbike Riders. Siema.
Enduro i Pitbike Riders.
Jak chce ktoś moda, to niech pisze, niech pisze mod na czacie.
Jak chce ktoś moda, to niech pisze, niech pisze mod na czacie.
Dangles Pro. Już oceniam.
Dan Gills Pro.
No. A Dangles Pro, dałeś mi suba i łapę w górę?
A Dan Gills Pro, dałeś mi suba i łapę w górę?
No ale ocenię cię. E, awatar fajny, baner fajny, miniaturki też spoko, jak widać.
Awatar baner fajny. Miniaturki też spoko, jak widać.
Wchodzimy sobie w informacje. O, też masz, to nawet dużo.
Informacje. O, też masz.
No to kanał dziesięć na dziesięć.
No to kanał dziesięć na dziesięć.
Widać, że tylko jedna osoba chce moda.
Widać, że tylko jedna osoba chce. Moda.
No to Enduro. Dostajesz moda.
No to Enduro. Dostajesz moda.
Już jesteś modera- moderatorem.
Już jesteś moderatorem.
O dziewiętnastej trzydzieści raczej, raczej kończymy live'a, nie?
O dziewiętnastej trzydzieści raczej, raczej kończymy live'a, nie?
Dobra, to będę tylko mówił Enduro.
Dobra, to będę tylko robił Enduro.
Jutro raczej będzie też live, nie?
Jutro raczej będzie też live, nie?
Nie, nie ma regu- regulaminu, a Enduro, ale zrobię.
Nie, nie ma regulaminu, a Enduro, ale zrobię.
I na jutrzejszy live już będzie na pewno regulamin, nie?
Na jutrzejszy live już będzie na pewno regulamin, nie?
A tak by the way, to chyba w poniedziałek albo we wtorek może wlecieć odcinek z FIFA dwadzieścia, jak gram z kumplem.
Chyba w poniedziałek albo we wtorek. Może wlecieć odcinek z FIFA dwadzieścia, jak gram z kumplem.
Bo już nagrywałem, ale...
Bo już nagrywałem, ale...
Tak, gram w Brawl Stars.
Tak, gram w Brawl Stars.
Swoje prawdziwe konto sprzedałem.
Swoje prawdziwe konto sprzedałem.
Za czterdzieści pejsa w kardo.
Za czterdzieści pejsa w kardo.
Suszek ma live'a, muszę potem iść do niego na live'a. Bo ja do niego na live wychodzę.
Suszek ma live'a, muszę potem iść do niego na live.
Bo ja do niego na live wpadłem. Enduro, a ty co robisz? Enduro, a ty co robisz? A, do nowego wydarzenia zostało jeszcze półtora godziny. Do nowego wydarzenia zostało jeszcze półtora godziny. Enduro, a ile masz pucharków? Enduro, a ile masz pucharków? Aha. Eee, Enduro nie tak źle.
Uwaga, bo przykurwi.
Eee, Enduro nie tak źle. Ja miałem dwanaście tysięcy ponad i sprzedałem swoje. Ja miałem dwanaście tysięcy ponad i sprzedałem. Może Clash Royale będę teraz nagrywał. Może Clash Royale będę teraz nagrywał. Witam dwie osoby na czacie. O, Kamek też ma live'a.
Do jutra tikan dobijam, ale do postaci szczęścia przez dwa tysiące pucharków nie mam. Ja też nie miałem takiego szczęścia do postaci.
Ja też nie miałem takiego szczęścia.
Ale w dwa tygodnie mi dwie legendy wtedy dropy i jeszcze max.
Ale w dwa tygodnie mi dwie legendy wtedy dropy jeszcze max.
Ja ostatnio Piper trzy tygodnie temu. Mhm.
Ja ostatnio Piper trzy tygodnie temu. Mhm.
To trochę słabo.
Trochę słabo.
Niektórzy nie mają jeden, jeden tysiąc, a mają no. Taka prawda, no.
Niektórzy nie mają. Taka prawda, no.
To jakieś farciarze są. Witam dwie osoby na czacie.
Jakieś farciarze.
Ostatnia minuta tego live'a, jeśli, jeśli ktoś chce ocenę kanału, to niech pisze. Ocenię go.
Ostatnia minuta tego live'a, jeśli ktoś chce ocenę kanału, to niech pisze. Ocenię go.
Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, mordy. Ja już kończę live'a.
Godzina.
Jutro będzie live.
Ja już kończę live'a.
Najprawdopodobniej też o takich godzinach jak teraz.
Jutro będzie live.
I będzie regulamin i będą w opisie różne informacje, na przykład o wygranie moda i w ogóle.
Będą w opisie informacje, na przykład o wygraniu moda i w ogóle.
I jeszcze będą na pewno jeszcze jakiś ciekawy opis. I jutro będziemy musieli dobić dwieście dwadzieścia subskrypcji. Nam tylko sześć subów brakuje.
dwieście dwadzieścia subskrypcji.
Teraz będę, teraz będę zmieniał sobie y, baner. Dzisiaj już, bo ten jest taki trochę jakby średni, bo tego napis taki słaby.
Dzisiaj już, bo ten jest taki trochę jakby średni, bo
No to byki, trzymajcie się i cześć, udanych ferii.
No to byki, trzymajcie się i cześć, udanych ferii.